Siemano, z tej strony Czerwony Pingwin, chociaż tym razem nie na czerwono. Siedzę sobie w domu, postanowiłem, że nakręcę taki króciutki filmik, gdyż kończy mi się habanero. Tam na wcześniejszych zdjęciach jest pokazane, jak wygląda. Jest to habanero z ostatniego konkursu z Warszawy. Bardzo słodkie, bardzo dobre, smakowo rewelka. Wygląda, jeszcze raz tak pokażę, nie wiem, czy to łapie, czy nie łapie. To już końcówka została. Bardzo dobre. Więc stwierdziłem, że to nagram. Taki króciutki filmik. No to co? Ponad taka łyżeczka <laughs> naładowana. A później najwyżej można to jeszcze dopić. No to co? No to hop. Cała stołowa. No tu jeszcze jedna, znaczy tamta to była ponad stołowa. Tutaj jeszcze ze słoiczka. Końcówkę, nie wiem jak to łapię. Chociaż to habanero. Bo niektórzy na pewno uczestnicy też to jedli. No nie powiem, że nie, bo organizator z 20 słoików nam prawie dał, rozdał uczestnikom, więc każdy sprawdził to habanero. Więc smakowo jest na pewno bardzo dobre. Nie zabija. Fajne jest. Naprawdę jest dobre w smaku. Dlatego mi się kończy. Wybaczcie, że nie dopiję końcówki, ale boję się, że jakaś część mogłaby mi wylądować na koszulce. No to tyle. Bardzo dobre habanero. Ach, troszeczkę cieplej się robi. Nie powiem, że nie. Jak to habanero. To co, widzimy się w następnym filmiku. Zapraszam do subskrypcji. See ya.